Widzowie, przez to, że ostatnio mi wyleciał upgraded Titan Cameraman mityczny, to dużo komentarzy pisaliście, żeby przejść najtrudniejszy poziom. To oczywiście jedziemy z tym. Z waszą pomocą oczywiście mi się uda, bo napisaliście mi, że ten Ninja Cameraman jest tak naprawdę OP, więc spróbujemy. Tutaj próbowałem się nauczyć. Trzeba go dobrze ustawić przede wszystkim, żeby on sobie tutaj poradził. O, myślę, że to będzie idealne miejsce. Oj, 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 o, dobrze, jest postawiony. I ja na początku go nie chciałem, ale wy mi napisaliście w komentarzu, że on jest taki OP, że trzeba go wypróbować. Dziękuję za tą informację, dziękuję, że mi o tym powiedzieliście, bo bez was by mi się nie udało. Więc pierwszy wave chyba już zaliczony i Ninja Cameraman się udał. Potem zobaczymy, czy z tymi upgraded Titan Cameramanami uda się to wszystko przejść. Najtrudniejszy poziom teraz właśnie przechodzimy. No i na razie jest druga fala, tu już się robi trudniej. Będą mi potrzebni ci scientiści, ale to też wam wytłumaczę zaraz po co. Uwaga, tutaj przechodzimy toilety. Teraz potrzebuję za chwilę zrobić, aby skip wave'a, ale jeszcze nie. Dobra, szybko i wtedy upgrade właśnie. I teraz trzeba było to zrobić, bo by mi się nie wyrobił ten ninja. A dzięki temu, że skipnąłem, dostałem 100 coinów. Teraz zobaczcie, on jest szybszy, mocniejszy i mogę postawić tutaj scientista pierwszego. On będzie mi dawał tutaj siano, więc zobaczcie, widzowie, już jest trzeci wave. A nie, bo jeszcze tutaj toilety, przepraszam was, nie zauważyłem ich. Ale ten ninja dzięki wam normalnie daje radę. Dziękuję, że mi powiedzieliście o tym, bo naprawdę kozak. Zobaczcie, co on robi z tym glass toiletem. I donata właśnie dostałem od scientista, więc jest wszystko gites. I najpierw musimy zrobić za 300 upgrade'a, widzowie, więc poczekajmy. Na razie nie wydajemy więcej siana, tylko robimy upgrade'a za 300, żeby nam się ten ninja wyrobił, bo do 50 wave'a ostatniego na tym koszmarze jest jeszcze dużo czasu. I teraz widzicie, powoli się zaczyna nie wyrabiać, powoli jest coraz ciężej, ale chyba się wyrobi jeszcze. Dobra, wyrobił się. Nie wiem jak tu, czy on się właśnie wyrobi. Ajajaj, dobra, bo tu 20 dolców raczej nie. Dostałem 20, upgrade, leci upgrade, pięknie. No i super, mamy, widzowie, to mamy trzeci level Ninja Cameramana. Teraz można dołożyć kolejnych scientistów, bo on się i tak zacznie tu wyrabiać i scientiści są tak, po pierwsze, po to, żeby nam dawali hajs co rundę, a po drugie, tu potem wyskoczą te helikoptery, co blokują. I oni najpierw będą się rzucać na scientistów. Ale sobie radzi ziomeczek nasz, ale sobie radzi. O nie, chyba o czymś zapomniałem. O jetpacku zapomniałem. Teraz nie wiem, czy ten boss toilet, o nie. Skip wave, szybko. Jetpack, jetpack niech stoi tutaj. Atak go, atak go. Dawaj, dawaj dziada, bij toileta bossa. O, boss toilet ma 4300 HP, mam nadzieję, że się uda. Mogę zupgrade'ować jetpacka przecież, o ja cię kręcę, dobrze. Dawaj boss toileta, boss toileta. Jedziesz go, jeszcze raz, jeszcze raz, jest dobrze. Postawimy kolejnego scientista tutaj. Jednemu można już zrobić upgrade i teraz dzięki temu za chwilę zrobimy upgrade Ninja Cameramanowi, bo on mówiliście mi, że on jest OP jak jest na fullu. Więc już tutaj teraz jetpack chroni. Temu za 400 Zaraz zrobimy, patrzcie, upgrade. Dobrze, że on tutaj już bije tych z przodu i uwaga, pyk, upgrade. Teraz ma jeszcze większy zasięg, jeszcze większy damage. To już wave siódmy, jest ich 50, to jest koszmarny, najgorszy level. Trzeba to dobrze rozpracować wszystko. Oni sobie chyba tutaj poradzą, więc ja bym tu zupgrade'ował jeszcze scientistów, żeby ci scientiści, o, tutaj ten już będzie dawał 200 na przykład na trzecim levelu. I teraz zobaczcie, jakie donaty zaraz wlecą od scientistów. Uwaga, uwaga, 250, 50 i 100. Skontrolujmy sytuację, zobaczmy, czy się tu wyrabiamy. Jak my zaraz wave 9 cały ukończymy. A ciekawe, widzowie, czy wy jesteście tak samo silni jak ten ninja. Ło, zapomniałem o upgrade'zie. Dobra, to stawiamy tutaj Titana w razie czego. O, tu będzie sobie Titan. I to już 4 boss toilety. Oj, właśnie o tym mówiłem. On usypia tutaj scientista zamiast naszych bijących. I o to chodzi. O, za 5 stówek tu trzeba ulepszyć jetpacka naszego. Dawaj, dawaj, jetpack. Jest dobrze, jetpack se poradził. No i ciekawe, czy wy zdążycie kliknąć suba, zanim teraz te boss toilety zostaną wykończone. Uwaga, ciekawe, czy jesteście tak samo mocni. 10. wave. Uwaga, czy zdążycie? Ten boss toilet już kończy. I mam nadzieję, że zdążyliście, bo jest już koniec wave'a. Dobra, Ninja Cameraman, upgrade, dostajesz maksymalny level. No i scientistów trzeba ulepszyć. Oni muszą mieć tu upgrade. Oni muszą dawać jeszcze więcej kasy co rundę. Patrzcie, co tu się dzieje, jak oni wkraczają wszyscy do akcji. Ten jetpack to już bije po 2000. Teraz jemu zrobię upgrade, żeby on bił po 4000. No i zobaczcie, to jest, ja przypominam, że to jest koszmar. To jest najtrudniejszy level. Co się dzieje? Widzowie, gdyby nie wy, to chyba bym nie dał rady, bo ten ninja rzeczywiście jest OP. Robimy tutaj kolejny upgrade za dwójkę, za tysiaka znaczy się. Przydałby się upgrade na Titan Cameramana za 1500, więc myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić to w kolejnej kolejności. <laughs> Ale gadam głupoty, kolejna kolejność. No to kolejna kolejność, uwaga widzowie, leci upgrade. I mamy większy zasięg i większy power. O nie, ile tu już boss toiletów się dzieje. O nie, o nie, o nie. O, ale Titan Cameraman zaczyna tu akcję już. No i ten ninja też tutaj ostro sobie daje radę. Zobaczcie, jak zjechał tego boss toileta. No i wkracza upgraded Cinema Man. Znaczy, przepraszam, Cameraman. No i już jednego bossa nie ma. Teraz zaraz drugiego nie będzie. Dobrze, jedziemy z tym, widzowie, dajemy radę. Ale on tu jedzie, dawaj, dawaj ich, dawaj ich. Ile ich zostało? Jeszcze trzech, dobrze, damy radę. Albo nie damy rady. O matko, nie dam rady, o matko, nie dam rady, o matko, nie dam rady, o matko, proszę. Dałem, jest, daliśmy radę, widzowie. Dobra, upgrade za 3 koła. Ja cię kręcę, 3000, mamy 2400. Oj, ten mi tutaj też uśpił tych scientistów, widzicie? Dobrze, że nie tego ninja. No i teraz dopiero ninja, ale spokojnie, tu jest jetpack. Dobrze, dajemy radę. Teraz upgrade leci. O nie, uśpił mi kameramena. Nie no, kameraman, obudź się, upgrade masz. O, teraz się dzieje. Donatujemy scientistów teraz. Pyk, pyk, pyk. Żeby jak najwięcej kasy od nich dostawać. Teraz robi się gorąco, widzowie. Powoli już widzę, że zaczyna się dziadostwo. O, ja cię kręcę. Dobra, dawaj, dawaj, jest dobrze. Obudź się, jetpack, obudź się, jetpack. Potrzebujesz upgrade'a zaraz za 1500. Obudź się!
Dobrze, obudził się, obudził się. Boss Toilet 2-0, mam nadzieję, że dednie, dednie, dednie. Jest! O nie! Uśpili mi teraz kameramena. Dobra, jest, obudził się. Znowu go uśpili. Widzicie, co te kible robią? Dobra, jetpack, dostajesz upgrade teraz. No i teraz co sekundę bije po 5000, o to chodzi. O je, ile sianka teraz leci. No to tu, gościu, dostajesz upgrade'a. Ty, gościu, też dostajesz. No i ci scientiści teraz będą dawać dużo siana. Co tu się dzieje? Flying rockety jakieś, ja cię kręcę. Ale już jeden pokonany. No i zobaczcie, zaraz drugi. Easy, dobrze. Widzowie, dajemy radę, normalnie elegancko. Więc tego scientista ulepszamy, tego też. Ten już ma piąty, czwarte. Nie no, jetpack będzie musiał dostać za 4 kafle upgrade'a, bo tu już się robi nieprzyjemnie. O, ja cię kręcę, zobaczcie, tutaj dwa, trzy odkurzacze, o matko jedyna. Jeny, nie poradzę sobie, nie poradzę sobie. Skip wave, szybko, titan kolejny, dawaj titana, dawaj titana. Rób to, jedziesz titan, dobrze, udało się. O, dobra, upgrade'ujemy drugiego titana, szybko. Jest, dobrze, dajemy radę. Chyba dajemy radę. Tutaj trzeba położyć kolejnego ninja. O matko, o matko. Ej, uśpili mnie! Nie wierzę! O matko, o matko, o matko, o matko, nie. Nie! Nie! Spokojnie, poradzę sobie jeszcze raz, wrócimy do tego. Teraz już musi się udać. Jest ninja na max levelu. O, uśpiony jetpack na max levelu. O, ja cię kręcę, boss toilet. Dawaj jetpack go. Po 10 tysięcy go bije. Dobra, easy, easy. Jedziemy z tym, widzowie, damy radę. No i udało się, dobrze. Teraz trzeba Titan Cameramana już ulepszyć. No i scientistów na maksa. No jest kolejny na levelu czwartym, będzie dawać 300. Jedziecie z tym. O, już jest Flying Rocket, już jest grubo. Ile za niego jest? Dobra, upgrade za dwa koła leci na scientista. No ten jetpack to co on tu robi, nie? Teraz powinienem postawić tutaj więcej ninja kameramenów. Już wam mówię dlaczego. Scientistów więcej nie mogę, a ci ninja kamerameny będą po prostu chronić moich tytanów przed uśpieniem. I to o to tu chodzi teraz. No elegancko. Normalnie, proszę bardzo, rozwalamy. Ich oczywiście nie upgrade'uję tych ninja, oni tu są takimi kukiełkami. Za trzy kloce teraz Titan dostanie upgrade'a. O, pięknie, za 3000 jest upgrade'ik. Tu ten jetpack jest na maksa, ninja też jest na maksa, ale tych ninja potem będę zamieniał na titanów. Ale na razie niech stoją dla picu, niech chronią. O, tu trzeba upgrade za tysiaka dać. Tu też kolejny dla scientista. Są już na czwarty, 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 a ten śpi. I piąty, dobrze. No to upgrade. Scientiści na maksa muszą być zara, bo siana będziemy więcej dostawać. O, robi się gorąco. No i elegancko, zobaczcie, jak rozwalony. A tu jednego też ninja sobie postawimy, niech chroni tego. UFO toilet niewidzialny był. O, widzicie, jak usypia wszystkich? Właśnie dlatego oni są niebezpieczni. Dawaj, UFO, idziesz spać, teraz ty. O nie, uśpił mi, uśpił mi! Dziadyga jeden. Ej, uciekł, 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 ma 400 HP, co on robi? Ej, nie, uśpili mi! No dobra.
Ja cię kręcę, co się dzieje, ale jest gorąco. Co oni mi tak usypiają ich? Jeszcze jest nadzieja, tutaj przyjdzie. Tu jetpack go chwyci, dobrze, będzie dobrze. O, pięknie, dobra, robimy upgrade. Także Titan już tutaj na czwartym levelu jest. O, ale będzie miotał, dobra. Teraz rozwalamy system, widzowie, wszyscy razem. Normalnie jedziemy z tym. Więc może rzeczywiście tutaj na ochronkę, tutaj by postawić i tutaj by postawić, żeby usypiali tych. O, tu upgrade scientistów. No i elegancko, ale się tutaj dzieje grubo. I jest rozwalony. Postawmy sobie drugiego tytana. A dla bezpieczeństwa. O, i za 1500 od razu upgrade mu leci. No teraz to już nie prześlizgnie się nawet mysz chyba. O, elegancko się dzieje tutaj. Rozwalamy ich, widzowie, patrzcie jak. Pum, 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 do widzenia. Ale ten Rocket Toilet dostaje bęcki. To teraz tak, tutaj upgrade'ujemy kolejnego. Jeszcze dwóch bym na maksa zrobił, bo tych scientistów ma po piątym levelu, na maksymalnym są chyba na szóstym. O, ale tu jest akcja. No ale tu żadnych bossów chyba nie ma, tu jest dobrze. Tu normalnie sobie radzimy, widzowie, zobaczcie, co się dzieje. Ojeju, te dual blady to są okropne, bo one usypiają mi tu moich toiletów. Nie możecie tak robić, brzydko. Dobra, nie wiem, czy upgrade'ować scientistów, czy tego titana. Dobra, Titan, Titan leci. Musimy mieć atak, bo już tu za daleko się prześlizgiwują mi. Tak nie możemy dopuścić do tego, widzowie, to nie wolno tak. Oni muszą jak najszybciej kończyć tu dedem. O, elegancko. O, UFO toilet, UFO toilet, giniesz, giniesz, dawaj tam, ej. O, zginął, dobra, teraz tych. O, ale akcja, co się dzieje? Łoja. Dobra, tego Titana za 8000 trzeba ulepszyć, jak nic. Tylko dajcie mi 8000, halo. O ja, ale Rocket Toilet tu ginie, dobra. 8000 chyba zaraz sobie uzbieramy. Dobra, ja nie wiem, czy nie zrobić skipa. Nie, nie trzeba skipa. Elegancko, co tu się dzieje teraz? Patrzcie, jak gromione to jest wszystko. Widzowie, co tu się dzieje? 8000 teraz będzie, upgrade leci. On dostał drugą moc teraz. Ten upgraded Titan Cameraman. No i teraz co on tu będzie robił? Ja nie wierzę. 28 wave najtrudniejszego poziomu. Czy damy radę do 50? Czy damy radę wszystkie fale odeprzeć? Musi nam się udać, widzowie, musi nam się udać. O, i teraz odpala drugi atak. Dobrze, z klaty go. Ale jest jazda. No i easy, 6900. Po tym jak zrobię upgrade za 10 tysięcy, to chyba zupgrade'uję scientistów. Musimy mieć chociaż jednego upgraded Titan Cameramana na maksa. No musimy mieć, widzowie, no bez tego to nie przeżyjemy wtedy. O, ale jedzie on tu z tym specjalnym atakiem. No teraz to jest tu rzeź. Jest za 10 tysięcy ostatni upgrade. Zobaczcie jego około, idzie na całą mapę tam.
Jo. Dobra, teraz dwóch scientistów potrzebuje upgrade'a na maksa. Ile tutaj tych dual blade toiletów, którzy usypiają. Oj, tu już rakietami walą usypiacze jakieś, już uśpili tego. Ale ten specjalnym atakiem tu sięga normalnie, wow. Szybko upgrade, scientista na maksa, jest dobrze, da tysiaka. No i Giant Dual Blade Toilet pokonany. Tu mamy Titan Cameramana już na maksa. Ten ninja, o, ten jest też na maksa i ten jetpack też jest na maksa. Fajnie by było kolejnego scientista na maksa dać za 5000. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. Przed zakończeniem rundy oczywiście, bo wtedy dostaniemy siano. Uwaga, uwaga, czy się uda? 4800 mamy, widzowie. 5000, dobra, jest zupgrade'owany. Dual Flying Buzzsaw Toilet. Ja cię kręcę, co to w ogóle jest? No i boss toilety 2, dobra, easy. 31 wave chyba zaraz ukończony. Teraz tego upgraded Titana trzeba by na drugi level chyba dać. Właściwie na czwarty. W sensie, no dać mu upgrade'a, no. No i easy, pokonany, pyk. O, dobra, leci upgrade. I się zaczyna, co tu jest? Dobra, o, nie mogę już więcej ninja postawić. A tego też nie mogę. Bo chciałem, żeby nie usypiali mi tych titanów, ale chyba nie usypiają. No jest tutaj rzeź, widzowie. I kolejny stage zrobiony. Jo. No to tak, dwóch mam scientistów na maksa, dwóch na piątym, wystarczy. Teraz upgrade'ujemy kolejnego titana. Jeszcze szybciej będzie strzelał. <laughs> Zobaczcie, co się z nimi dzieje tu. Jaki pogrom. O ja nie wierzę, no to jest przepiękne, co tu się dzieje. Wszystkie, co tu wbiegają, padają jak muchy. Dla bezpieczeństwa możemy postawić kolejnego titana. O, tego sprzedajemy. Titana stawiamy oczywiście sobie tutaj. Od razu go upgrade'ujemy. No, jeszcze jeden level by się przydał mu. O tak, no jest rzeź, jest rzeź. O, tu nowy flamethrower, który ogniem tutaj wali, zobaczcie go. Ale normalnie, o nie, uśpił mi Titana, drugiego. Ej, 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 ty mi Titanów nie usypiaj, gościu. Nie wolno takich rzeczy robić. I po kolejnym wave'ie kolejny Titan idzie na maksa. O yeah, co tu się dzieje, czy ja dam radę? 37 wave. Jest grubo, usypiają mi Titanów. Dobra, ale chyba daję radę, dajemy radę, widzowie. O, uśpili nas, gincie! Szybko upgrade, jest na piąty level. Dobra, udało się. A tu co się dzieje na 39, nawet wyjść nie mogą. Jesteśmy za silni. Wave 42 właśnie się kończy. Mam już trzech upgraded Titan kameramenów na maksa. Zaraz będzie piątką, tutaj kolejny, czwarty na maksa. Jak uzbieramy 10 tysięcy. Tu jest awaryjny. No i robią pogrom. I jest na maksa o, uśpili. Jest na maksa, jest na maksa. I toksyczny skull normalnie jak leci, jak pada. Elegancko. To już czterech mamy na maksa. Widzicie, widzowie? Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, który teraz sobie poszedł spać. O, jest na maksa. Zobaczcie, co oni robią. No to kolejnego upgrade'ujemy za 8000 za chwilę. No i proszę bardzo. No i wave 45. Zaraz będzie kolejny titan na maksa. Piąty tytan na maksa. A to sprzedamy ninja. Postawimy sobie dla jaj tytana i go upgrade'ujemy cały czas. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na maksa. O, No i siema, spiderki. Co tu się dzieje teraz? Kolejny titan dla jaj. Upgrade, upgrade, upgrade. 49 wave. Zainfekowany titan idzie. I też od razu ginie. Widzowie, damy radę. 50 wave też przejdziemy razem. O, za 200 dolców upgrade. Czyli upgrade kolejny. Poleciał ostatniego. I to jest ostatni wave. Uwaga, widzowie, 50 ostatni wave. Najgorszego, najtrudniejszego poziomu. Co tu się dzieje? Quad Blade Spider Toilet. Co się dzieje, widzowie? Nasi tytani tutaj co robią? Ostatni tu Flamethrower i teraz ostatni Toxic School Toilet. I udało nam się! Sami! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.